Podporucznik Anatol Radziwonik, pseudonim Olech. Z wykształcenia był nauczycielem. W czasie pierwszej wojny światowej jego rodzinę ewakuowano spod Wołkowyska w głąb Rosji, skąd powróciła po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej. W latach trzydziestych pracował jako nauczyciel szkoły powszechnej w okolicach Szczuczyna. Deklaracja, że jest wyznania prawosławnego, ocaliła go przed deportacjami i pozwoliła zachować posadę nauczyciela w czasie okupacji tych terenów przez Sowietów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku dowodził jedną z placówek konspiracyjnych w obwodzie Szczuczyn A K. Brał również udział w akcjach zbrojnych. Od początku czterdziestego czwartego roku był żołnierzem oddziału partyzanckiego, gdzie dowodził plutonem w siedemdziesiątym siódmym Pułku Piechoty A K. Jego pododdział uczestniczył w licznych starciach z okupantem niemieckim. Po zajęciu tych terenów przez Armię Czerwoną wrócił do powiatu szczuczyńskiego i pozostał w podziemiu. Od wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku dowodził mniej więcej siedemdziesięcioosobowym oddziałem partyzanckim działającym w powiatach Szczuczyn i Lida. Miał zapewnić bezpieczeństwo organizacji i ludności cywilnej. Toczył liczne walki z oddziałami N K W D. Postanowił pozostać na ziemiach utraconych i nie wyjechał do pojałtańskiej Polski, choć postąpiła tak część jego podkomendnych. Od maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nie tylko dowodził oddziałem, ale też był komendantem poakowskiego obwodu Szczuczyn-Lida, najsilniejszego ośrodka polskiego oporu przeciwko władzy sowieckiej na Nowogródczyźnie. Kolejne obławy i pacyfikacje sprawiły, że szeregi kresowych niezłomnych ciągle topniały. Olech poległ dwunastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku koło wsi Raczkowszczyzna, w okolicach Wołkowyska, w obławie N K W D.